Zadanie 33. Zadanie 33. I tak, najdłuższa przekątna graniastosłupa prawidłowego sześciokątnego ma długość 12 i jest nachylona do płaszczyzny pod kątem 60 stopni. Oblicz objętość tego graniastosłupa. No i tak. Co mamy? Mamy najdłuższą przekątną podaną, czyli to na zielono. I wynosi 12. I tak, co my jeszcze wiemy? Wiemy, że w podstawie jest sześciokąt. A co to takiego jest sześciokąt foremny? Sześciokąt foremny składa się z sześciu trójkątów równobocznych. Tu mamy 60 stopni. Jak tu jest 60, tu jest kąt prosty, to tu jest 30. I teraz tak. Mamy obliczyć objętość. Objętość to się równa pole podstawy razy wysokość. Nasze pole podstawy to się równa 6 razy pole trójkąta, tak? Bo tu mamy tyk, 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 tyk. Nasz trójkąt to jest trójkąt równoboczny. W super tablicach maturalnych macie wzory na trójkąt równoboczny. Skopiuję Wam i je wkleję. O, widzicie? Tyle dobroci jest w tablicach maturalnych. Są one na stronie 9. Strona 9. I tak, gdzie my mamy pole? Tutaj, no nie? To jest to. Czyli tutaj to różowe, o, to jest pole tego, tak? Pole podstawy. I teraz, co jeszcze mogę zrobić? Mogę sobie od razu tu podstawić, że 6 razy a kwadrat pierwiastek z 3 przez 4. I co dalej ja wiem? Wiem, że <coughs> oj, tu mam A, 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 tu mam A. I te wszystkie w środku różowe to też jest A, tak? Bo mamy trójkąt równoboczny. I teraz co ja zrobię? Wezmę, wyciągnę tutaj ten z środka trójkąt, ok? I narysuję go obok. Bo musimy obliczyć wysokość i długość tej naszej krawędzi w podstawie. Różowy, tu mamy zielony. A tu zróbmy taki ciemniutki. O.
I tak, tu jest nasza wysokość, czyli tu mam wysokość, tu mam 12, a tu mam co? A plus A. A plus A, czyli mam 2A. W tym miejscu mam 60 stopni, w tym miejscu mam 30 stopni, więc mogę sobie skorzystać z funkcji trygonometrycznych. I tak, h obliczę z jakiej funkcji? H mi idzie do kąta 60 stopni, czyli to będzie sinus 60 stopni równa się h podzielone przez 12. Widzicie to, dzieci moje kochane? Rozumiecie, skąd się mi to wszystko wzięło? Jak macie jakikolwiek problem, no to piszcie. I tak, sinus 60 stopni to jest pierwiastek z 3 przez 2. To się równa h przez 12. To razy to, czyli 12 pierwiastek z 3 równa się 2h. Dzielę przez 2. 6 pierwiastek z 3 równa się h. Czyli tu to się równa 6 pierwiastek z 3. I co dalej? Teraz muszę sobie obliczyć to różowe. Tu. I popatrzmy tutaj. Kto lubi się przytulać? Przytulać lubi się kosinus 60 stopni. Dlaczego mówię o przytulaniu? Bo ja sobie tak wyobraziłam, że kosinus to jest ta miara, która jest przy tym kącie, widzicie? I tak kosinus przytula, obejmuje tutaj nam ten róg. Więc mam 2a do 12. Kosinus 60 stopni znów jest 1 druga. To się równa 2a razy 12. To razy to, to się równa 4a. 1 razy 12 to 12. Podzielmy to przez 4a równa się 3.
Wyliczmy sobie nasze pole podstawy, czyli 6 razy 3 do kwadratu pierwiastek z 3 przez 4 to się równa. To się równa. Tu nam się skróci, mamy 2, 3. I mam 3 razy 27 pierwiastek z 3 przez 2, czyli 81 razy pierwiastek z 3 przez 2. Tak? I tyle wynosi moje pole podstawy. No to teraz obliczmy naszą objętość. V to się równa 81 pierwiastek z 3 przez 2 razy 6 pierwiastków z 3 to się równa 1, 3. O Jezus Marian. Więc mam tak, 81 pierwiastek z 3 razy 3 pierwiastki z 3 to się równa. Pamiętamy, jak jest pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3, to jest pierwiastek z 9, czyli 3. I co my dalej mamy? I co my dalej mamy? Dalej musimy sobie powyliczać. I chyba będę kichać. Kichnęłam, przepraszam Was. Jeszcze raz. Ojeju, wybaczcie. Ojeju, ależ mnie pokichało. Czyli mamy tak, 81 razy 3 i razy 3, czyli 81 razy 9, 729. Jak macie jakiekolwiek pytania, to piszcie.